Odzyskać nadzieję. Małgorzata Lis, Opowieści z wiary, wydawnictwo SP. Książki jeszcze nie skończyłam, jednak czuję potrzebę podzielenia się swoimi emocjami, wrażeniami. Poszłam spać 2:30 w nocy. Wstałam przed 7:00. Pierwsza myśl i ostatnia to była właśnie ta książka. Siedziałam w nocy i płakałam. Płakałam z bezsilności, płakałam z żalu, płakałam ze wzruszenia. Wiedziałam, że to będzie dobra książka, jednak rzeczy, które w niej znalazłam, no to mnie chyba trochę tak, mówiąc kolokwialnie, zwaliło z nóg. Dlaczego? W dzisiejszym czasie inaczej, ten świat wyznaje całkiem inne wartości. I czasami mam wrażenie, że ja się zatrzymałam w innych latach, że idę jak ten wilk samotny, wierna swoim zasadom. A tutaj czytam, że właśnie tak powinno być i ta nadzieja, że nie jestem sama, że choćby cały świat zwariował, ta moja zasada, to ja i tak mam być wierna temu, w co wierzę, wierna swoim zasadom. A ta książka pozwala mi odzyskać nadzieję. Czytając niektóre zdania, które tutaj napisała autorka, czułam, jak moje serce ogarnia takie ciepło i to wzruszenie. Zobacz, zobacz, nie jesteś sama. Zobacz, ktoś myśli tak samo. Zobacz, ktoś napisał to w tej książce i pokazuje, że tak, pomimo że inni twierdzą inaczej, ale właśnie to jest jedyna droga i właśnie tędy trzeba iść. Chodzi mi w tym momencie o relację Ali oraz Piotra, tej dwójki bohaterów, których widzimy na okładce. Właśnie, Boży porządek. Na wszystko jest czas. Moja młodość przypadała na piękne czasy. Jestem Panu Bogu za nie ogromnie, przeogromnie wdzięczna. Dlaczego? Bo było normalnie. Bo było tak, jak powinno być. Spotkanie, Potem co jakiś czas jakiś... Wtedy nie było komórek, nie było telefonów, nie było internetu. Mój mąż mieszkał 600 kilometrów ode mnie, więc zostawały tylko listy. I to uczucie tak powoli musiało dojrzewać. 6 lat pisania listów, gdzieś tam czasami się udawało spotkać, no bo inaczej przecież nie mogłoby być, prawda? Ale nie wyobrażam sobie, aby wejść w to życie tak, jak każe świat. I tutaj bohaterka książki Odzyskać nadzieję, Alicja. I pomimo, że ma około 40 lat, czy ponad 40 tak lekko, ona nadal zachowuje swoje zasady. I pomimo, że ci, którzy ją otaczają, mówi: przestań, przecież nie masz 15 lat, przecież widać, że i tak coś was łączy bliskiego. Ona jednak potrafiła okiełznać te swoje ludzkie pragnienia, dlatego że wiedziała, że Boży porządek wygląda inaczej. I pomimo, że Piotrowi bardzo ciężko było to przyjąć, to ich uczucie, ta ich relacja zawisła na włosku i jednak Ala udowadnia, że jeżeli zaufasz Panu Bogu, jeżeli postawisz na Niego, jeżeli będziesz wierny swoim zasadom, wierny temu, w co wierzysz, to to przyniesie owoce, to przyniesie piękne owoce. Do zdań, które autorka tutaj zamieściła, tych ważnych dla mnie, ja będę wracała i pomimo, że niektórzy będą może chcieli mi zmyć głowę, nie pierwszy raz zresztą, no to ja i tak napiszę. Dlatego, że pomimo, że świat idzie na łatwiznę i pomimo, że kogoś spotykasz, znasz go dzień, dwa, a może go wieczorem poznałaś i od razu dochodzi do bardzo intymnych kontaktów, ale to nie tędy droga. I tak jak mówi bohaterka, ale przecież dlaczego jest tyle rozwodów? Piękna, naprawdę jest cudowna rozmowa Ali ze swoją bratową. I każdemu polecam, kto sięgnie po tą książkę, aby zwrócił uwagę. Proszę zwrócić uwagę też na to, w jaki sposób Ala to mówi. Ona nie krzyczy, ona się nie kłóci. Ona po prostu stwierdza i tego, co ona myśli, nic nie zmieni. Bardzo podoba mi się relacja między Alicją a Julią, jej dorastającą córką. I to, jak ona wychowała własną córkę, której też przekazała ważne zasady, przekazała prawdy wiary. Autorka to pisze w sposób tak prosty, tak naturalny, ale jednocześnie pokazuje, że życie w tym świecie jest trudne.
I choćby rodzic chciał chronić swoje dziecko, to nie ochroni przed tym światem. Dziecko samo musi się nauczyć latać, samo musi kilka razy się przewrócić. Można powiedzieć, że autorka pokazała dwie postawy. Ojca, który ze swoimi wymaganiami prawie zniszczył poczucie wartości własnego dziecka, i mamę, która diametralnie inaczej wychowała swoją córkę. Pokazuje, jak te dorosłe już dzieci podchodzą do swoich rodziców, <clears throat> z jakim bagażem weszły w życie. Autorka pokazuje, że pomimo, że w życiu spotka cię nieszczęście, przeżyjesz traumę, nawet jeżeli byś chciał to swoje życie skrócić, a jeżeli zaufasz, staniesz na nogi, to docenisz wartość tego życia, a trudności, które przeżyłeś, wzmocnią ciebie, że nie wolno od nich uciekać. I jak mówi Julia, węzeł gordyjski. Ileż takich węzłów gordyjskich jest w naszych rodzinach, w naszych relacjach. Czy potrafimy ten węzeł rozsupłać? A może czasami trzeba go po prostu przeciąć. Raz, a mocno. Na to pytanie sobie już każdy musi sam odpowiedzieć. I tak jak powiedziałam, ja jeszcze książki nie skończyłam. Została mi ostatnia część, ale już w tym momencie tę książkę polecam, bo ta książka jest z gatunku takich, jak ja po prostu lubię. Zresztą Opowieści z wiary, tak jak mówiłam wczoraj, to jest jak powrót do domu. Opowieści z wiary to jest świat, w którym się można schować. To jest świat znany nam. Opowieści z wiary są taką moją aleją, do której wchodzę, biorę książkę z Opowieści z wiary i zamykam się przed całym światem. Utwierdzam się w tym, że to, co ważne, to, co ja wierzę, jest też ważne dla tych autorek i że one te wieści puszczają w świat z nadzieją, że swoimi książkami są w stanie zmienić ludzkie serca. Ja wierzę, że Opowieści z wiary będą zmieniały ludzkie serca, że już zmieniają. Odzyskać nadzieję. Długo ta książka na mnie czekała. Pierwszą część pochłonęłam. A może to jest tak, że aby odzyskać nadzieję, to trzeba do czegoś dojrzeć. Musi upłynąć trochę czasu, abyśmy pewne sprawy potrafili poukładać.
To, co bym jeszcze chciała powiedzieć, że no zakochałam się w Beskidach. <laughs> Chciałabym kiedyś przejść tą trasą, tym szlakiem, o którym pisze autorka, ale obawiam się, że to już chyba nie ten czas. Nie ten czas, nie ta kondycja, jednak opisy przyrody, opisy całego tego szlaku, te wszystkie szczyty, no to było piękne. Zachwyciło mnie. Ja po prostu chodziłam po górach z bohaterami. Nie potrafię jeździć na nartach, niestety, ale szusowałam też z bohaterami. Ja po prostu kocham te góry. Zakochałam się w nich dzięki szlakowi Kingi Katarzyny Targosz. I teraz sięgając po Odzyskać nadzieję pani Małgorzaty Lis, no czuję zapach gór. Widzę te widoki. Ja nawet czuję zapach tych drzew, o których pisze autorka. Zachwycające, zachwycające opisy. To jest gotowa mapa, z którą można przejść przez Beskidy. I tak jak powiedziałam, to nie jest moja recenzja. To są po prostu takie krótkie refleksje nie po przeczytaniu książki, ale w trakcie czytania książki. I okładka jest idealna. Okładka jest idealna i te góry za bohaterami i ci bohaterowie naprawdę są tacy, jak tutaj widzicie na zdjęciu. Ta delikatna, śliczna kobieta z takim dobrym uśmiechem, delikatnością i ten mężczyzna trochę surowy, despotyczny, no ale mający w sobie to coś. A przepraszam, ale to naprawdę co chwila ktoś chodzi i tak, no jeszcze mnie to deprymuje. Polecam Odzyskać nadzieję pani Małgorzaty Lis serii Opowieści z wiary. Oczywiście recenzja się pojawi i już refleksje po przeczytaniu całej książki. Dużo dobra.